Widzimy krewetkę. Jest spokojna. Stoi przy kawałku drewna i się żywi.
Niezbyt dobrze wyglądasz.
Woda jest troszeczkę mętna, jednak widać krewetkę, a w kadrze jest nasz glonojad. Na pierwszym planie.
Nie zginaj go.
Widzimy, jak glonojad toleruje, nawet dwa glonojady tolerują krewetkę. Krewetka od profilu. Widać ją. Od przodu. Od góry. Tak wyglądają krewetki. Zademonstruję większy okaz, który chowa się przed światem.
Dobrze się zachowaj. Nie ma sprawy.
Jednak chyba nie uda. O, udało mi się wejść do jego krainy. On się żywi. Jednak to jest najbardziej odważny okaz, gdyż
Zaraz zwymiotuję. Nie rób tego. Chyba mówi prawdę. Więc się nam nie przyda.
je oczyszcza piasek.
Przyszynkowała
No światło zgasło.
Byłeś w ciężkiej sytuacji. Potrzebny ci